Hejo, hejo, ja się właśnie wybieram na plażę. Założyłam już kostium. Górę od kostiumu, mam też czarne majtki. Tak, z tyłu nasz kot jest ubrany, jak widzicie. Krem na twarz. Ja mam akurat ten z pigmentem od Eeny Meeny. Kok, jak widzicie, dzisiaj będę myła włosy, jak wrócę. Także musi być filtr. Zobaczcie, mimo że miałam filtr na dekolcie, na tutaj na szyi, to się i tak opaliłam. Bo na twarz dokładałam filtr, a tutaj mniej. O. Nie robię jakiegoś teraz, słuchajcie, makijażu, bo idę tylko na plażę, idę jeszcze po szlafrok. Także jeszcze szlafrok. Idę sobie spakować książkę, wodę. Myślę, czy jeszcze wstawić jedno pranie, takie ostatnie, bo wiecie co, nie chcemy wracać do Polski z dużą ilością prania. Chcemy mieć e, wszystko wyprane po to, żeby... Bo później będziemy jechać też na działkę, będziemy robić różne rzeczy, żeby nie skupiać się w domu później już tylko na tym praniu i wiecie, i wielkim sprzątaniu, żeby tak naprawdę najmniej rzeczy wrzucić do pralki, szybko wyprać i tyle. Także Darek chyba jeszcze wrzucę jedną pralkę dzisiaj, wiesz?
Dobry pomysł. Jeszcze w ogóle te rzeczy można zostawić na słońcu.
Ale one już, wiesz co, są te, prawie wszystkie suche, no. Tutaj są jeszcze jest parę kolorowych rzeczy. Masz jeszcze coś kolorowego?
Nie, ja mam wszystko białe. Białe czarne.
Mamy jeszcze tutaj do...
A ja składam zdjęcia dla klienta. Takie wakacje.
No, Darek jest wkurzony dzisiaj. Bo ja miałam lekcję hiszpańskiego, a on musi chwilę popracować jeszcze, nie? Przychodzisz zaraz na plażę?
No raczej nie sądzę, żebym dzisiaj szedł na plażę. Muszę składać jeszcze vlogi i jeszcze muszę obrać inne zdjęcia, więc...
Może na dworze sobie chociaż to porób.
Nie, to, to nic nie widzę, tam nie ma internetu.
Miało być dzisiaj, miało być za chmurą, ale jak widać jest przepięknie. Przepięknie jest po prostu. Także uciekam do mojej rodzinki. Powiem Darkowi, żeby też się streścił ze swoimi, swoją pracą, żeby też może skorzystał jeszcze trochę z tego w sumie ostatniego dnia.
No i się trochę spaliłem, jak widać.
Trochę mniej łydki przypiekło.
Łydki?
Uciekłam. Wiecie co, przyjemnie tutaj w willi sobie posiedzieć, jak tu jest tak chłodno.
Ale nogi masz czerwone po prostu.
No, boję się, że mi tak zostanie.
Jak ci zostanie? Zostanie ci, no.
A ty masz czerwoną twarz.
Zobacz, jak tu mam opalone te. Trochę opalone, trochę nie.
A twarz opalona, ale już się nasmarowałem aloesem. Mm, no dobra, jutro pewnie będziemy się już opalać, więc wystarczy nam. Brzuch też troszkę spaliłem sobie. Brzucho. Mała tutaj maluje. Ja wstawiłem mm, ziemniaki na obiad, tak pokroiłem je po prostu większe kawałki, polałem oliwą, solą i pieką się teraz. Zaraz je posypię mm, serami różnymi, żeby się zapiekły.
To to ci ty powiedziałeś.
Open the door.
In the, in the another world.
I gdzie byliście? Gdzie się łaziło? Gdzie się łaziło? Kasia, jakie ty masz opalone nogi z tyłu. Teraz składam vloga z potem sobie pliczki z drona.
Też coś na
Do kilku dni będzie. Halo?
Ja nie wiem, żeby nie.
Co malujesz?
Lakela.
Trackera? I dzisiaj idziemy sobie razem zjeść do restauracji. Ale tą restaurację, co Kasia wybrała, jest sześć kilometrów stąd, a tą co restaurację, co tata wybrał, jest dzisiaj zamknięta.
Tak będzie. O kurczę.
Więc ja muszę znaleźć restaurację.
No.
Zaraz zrobię vloga i zjemy sobie ziemniaczki.
Do ciebie, płynę do ciebie, płynę.
Co tu są za pływaczki? Kasia, namówiłaś Karolinę?
Olimpijskie. Sama się namówiło. Sama weszłam, ale wiecie jak ciężko?
A, bo ty miałaś się kąpać w basenie się kąpiesz.
Najgorzej góra. Dół wejdziesz, ale góra zamoczyć.
Ja to nie wchodzę, jak jestem taki spalony, nie ma szans.
O kurczę, powiem wam, ciężko.
A nie piecze was?
Nie, nie. W wodzie jest super. Zapraszamy!
Kocham cię, mamo. Bardzo kocham. Bardzo.
I wpadliśmy zjeść do restauracji obok naszego domku. Tutaj mamy kozi ser. Ja mam ośmiornicę. A tam są nachosy bez mięsa.
To sobie po prostu wrzucę.
Kasia pizza pieczarkowa. Z jedną pieczarką pizza, tak. Chciała z pieczarkami, dostała jedną trzecią pieczarki. Niestety. I pijemy takie winko. No, przyszły dania główne.
Piękne.
Ja mam taki kawał mięsa, że ja tego sam nie zjem. Będę musiał z tatą na pół. Ale masz fajnie.
No.
Ale jak ładnie to wygląda.
Mam dużo wedzi, nie? Ale to strasznie płynie. Stało.
Pierwszy raz trafiło nam się, że jedliśmy w tak dobrej restauracji tutaj.
W naszej miejscowości i słuchajcie, to jest tak dobry internet, a my się męczyliśmy przez dziesięć dni z internetem, nie mogliśmy nic przesłać.
Bo... Więc tak.
Zmarnowaliśmy i kupiliśmy tyle internetu, że szok, jestem wściekła.
Ja sprawdziłem rachunek, wiesz ile przyjdzie? pięćset złotych.
No to jest crazy, no. No zobacz.
No i tutaj jesteśmy w tej restauracji i pozdrawiamy pana Piotra, który ogląda nas na YouTubie, właśnie jest kelnerem i no był mega, mega miły, więc jak to ogląda, to zrobi mu się miło.
Jestem zła.
<laughs>
Tak, przynajmniej obsługa świetna, jedzenie pyszne. No kurczę, żebyśmy nie wiedzieli, że takie dobre jedzenie.
Tak, jedzenie pyszne. Tak, ale jesteśmy... Jezus! Ja przyszedłem tutaj, przybiegłem z komputerem przesłać vlogaska i przesłał się w dwie minutki, gdzie normalnie dwie godziny.
No, to jest szybciej, szybciej niż w domu.
Szybciej niż w Warszawie.
No.
Hicior. Naprawdę jestem zadowolony.
To tutaj internet szybki, gdzie tutaj wszędzie jest taki niedobry.
Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj taki wspaniały dzień. Dużo opalania, dużo odpoczywania, ale też nagrywałaś.
No.
Karolina codziennie nagrywała tutaj stroje dnia i filmiki, jak się malowała. Więc na pewno na YouTubie widzieliście u niej już więcej filmów. Nagraliśmy też e, kolekcję naszą e, nową w sumie. Naszą, mówię tak do Karoliny ogółem.
Naszą.
Naszą, stylizacjową, bo przecież też tam pracuję. E, ale też nagraliśmy e, kampanię całą nowego produktu, w sumie dwóch nowych produktów, które wejdą już niedługo. Więc zrobiliśmy im foteczki dosłownie za, jak to widzicie, to pewnie tak, za parę tygodni.
Dosłownie za jakiś miesiąc niecały.
Więc śledźcie uważnie, bo będzie coś mocnego, coś nowego, przynajmniej dla nas.
Hej, Lala!
Dobrze.
Te pieski.
Z plaży pieski.
To co? Z plaży jest wszystko wzięte. Co były wzięte w tym?
O Jezu, jakie jesteś słodko. Kto ma te klucze? Michael, masz.
Słodziak.
Otwieraj. Nie mam, nie mam ręki.
No, już ząbki myjemy i do łóżka, nie?
Dobrze. Więc tutaj idę do światła. Kończymy tego vlogaska.
Tak.
I widzimy się jutro.
I wakacje dobiegają końca. Gwiazdy widać.
Gwiazda! I widzimy się jutro z pakowania. <laughs> Pa, pa!
Pa, pa.